Modlitwa wstępna Ochwalebny Święty Antoni, Ciebie Bóg obdarzył wielkim i zaszczytnym przywilejem wspomagania ludzi. Tysiącom zwracających się do Ciebie z różnymi kłopotami udzielałeś pomocy. Umierającym niosłeś pociechę. Trędowatym uwolnienie, chorym zdrowie. Studentom jasną myśl, Żeglującym bezpieczny port, uwięzionym wolność, okradzionym własność, a gubiących ich zgubę. Kto zresztą zdoła zliczyć tych wszystkich, którzy przez Ciebie otrzymali pociechę i pomoc? Uciekamy się więc do Ciebie i błagamy o pomoc i radę w tych sprawach, które pragniemy Ci przedstawić. O święty Antoni, jakże ja inaczej postępuję od ciebie. Nie czuwam nad zmysłami. Zapominam, że zmysły są właśnie tymi bramami, przez które śmierć wchodzi do mojej duszy. Wyszukuję nawet okazję, by tylko zmysłom dogodzić, i tak. Staje się sprawcą swych duchowych upadków. Chce się poprawić, lecz nie znajduje dość sił do zmiany życia. Dlatego proszę cię usilnie, O święty mój obrońco, ulituj się nad mym nędznym stanem. Wyjednaj mi łaskę u Boga, bym zawsze panował nad swymi zmysłami, umartwiał je, tym więcej, im niżej upadłem. Kirje eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święty Antoni Padewski, módl się za nami. Święty Antoni Przyjacielu serdeczny dzieciątka Jezus, módl się za nami. Święty Antoni, sługo Matki Niepokalanej. Módl się za nami. Święty Antoni, wierny sługo świętego Franciszka. Módl się za nami. Święty Antoni, mężu świętej modlitwy. Módl się za nami. Święty Antoni, perło ubóstwa. Módl się za nami. Święty Antoni, lili o czystości. Módl się za nami. Święty Antoni, obrazie posłuszeństwa. Módl się za nami. Święty Antoni, miłośniku życia ukrytego. Módl się za nami. Święty Antoni, gardzący chwałą ziemską. Modl się za nami. Święty Antoni, wzorze miłości Bożej. Módl się za nami. Święty Antoni, zwierciadło cnoty. Módl się za nami. Święty Antoni, kapłanie według serca Bożego. Modl się za nami. Święty Antoni, za wiarę gotów na męczeństwo. Módl się za nami. Święty Antoni filarze kościoła świętego. Módl się za nami. Święty Antoni apostole dusz ludzkich. Módl się za nami. Święty Antoni bojowniku wiary. Módl się za nami. Święty Antoni nauczycielu prawdy. Módl się za nami. Święty Antoni potężny kaznodziejo Ewangelii. Módl się za nami. Święty Antoni nawracający grzeszników. Módl się za nami. Święta Antoni, pogromco występków. Módl się za nami. Święta Antoni, aniele pokoju. Módl się za nami. Święta Antoni, odnowicielu dobrego byczajów. Módl się za nami. Święta Antoni, zwycięzco serc. Módl się za nami. Święta Antoni, opiekunie uciśnionych. Módl się za nami. Święta Antoni po strachu złych duchów. Módl się za nami. Święta Antoni wskrzeszający umarłych. Módl się za nami. Święta Antoni przywracający rzeczy zgubione. Módl się za nami. Święta Antoni, chwalebny cudotwórco. Módl się za nami. Święta Antoni, święty całego świata. Módl się za nami. Święta Antoni, ozdobo Zakonu serafickiego, Módl się za nami. Święta Antoni wesele dworu niebieskiego. Módl się za nami. Święty Antoni, drogi, u Boga nasz pośredniku. Módl się za nami. Baranku Boży, który gładzi rzeky świata. Przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzi rzeky świata. Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzi rzeky świata. Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święty Antoni. Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Niech pomoże ludowi Twojemu, prosimy Cię, Panie, przezacnego wyznawcy Twego błogosławionego Antoniego, nabożna ustawiczna modlitwa, który by nas na tym świecie Twojej łaski godnymi uczynił, a przyszłym wieczną radość dawał. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Cuda świętego Antoniego nawrócenie rozbójników. Jest rok 1290. W górach istniała grupa rozbójników. Oni, słysząc o niezwykłych kazaniach Antoniego, postanowili sprawdzić, czy to prawda, i udali się w przebraniu na głoszone nauki. Nie wierzyli, aby słowa mogły być tak potężne i skuteczne. Po wysłuchaniu kazania. Odczuli wyrzuty sumienia i poszli do spowiedzi. Antoni wysłuchał ich kolejno. Każdy otrzymał stosowną pokutę. Dodatkowo zaznaczył, aby wytrwać w dobrych postanowieniach, a także przepowiedział niezwykłe kary za powrót do dawnego stylu życia. Pragnę udzielić błogosławieństwa Bożego za przyczyną i wstawiennictwem świętego Antoniego wszystkim parafianom, gościom i naszym przyjacielom. Pragnę, aby to błogosławieństwo towarzyszyło zawsze i ilekroć będziecie modlić się do świętego Antoniego Pan z Wami. Z twoim. Przez przyczynę i wstawiennictwo świętego Antoniego. Niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący. Ojciec i syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Święty Antoni, patronie nas, święty Antoni, patronie nas, módl, módl się, módl się, za nas.